Panowie, wyjeżdżamy stąd. Wyjeżdżamy, jesteście tu nielegalnie. Po prostu <clears throat> wypierdalajcie stąd.
Ale grzecznie, grzecznie, człowieku.
Grzecznie, grzecznie troszeczkę.
To nikt się ciebie nie boi.
Wypierdalajcie i wypierdalajcie, nie dokuczajcie ludziom. Won. Won, bo jak teraz policja przyjedzie, to będzie inaczej.
Ale grzecznie. Dobra, jest okej, ale grzecznie.
Ale grzeczniej troszkę.
Bo nikt się ciebie nie boi, kurwa, wiesz.
No.
Wypierdalać.
Także wiesz.
Powiedz grzecznie, wyjedź.
Spotkamy się w prokuraturze, na zeznaniach się spotkamy.
Nie ma problemu, czekamy, czekamy.
Czekamy.
Jeszcze się kiedyś zobaczymy i zobaczymy.
Czekamy, zobaczymy. Także.
Dobra, nie strasz, bo się zesrasz. Won, wypierdalać.
No to dobrze.
A z panami policjantami, którzy doprowadzili do zniszczenia mienia w tym domu, to jeszcze porozmawiamy w prokuraturze.